Siemanko ziomeczki. W pierwszym odcinku ze Skywarsa gram skinem siostry, a więc może chodź, przejdźmy już do gry. Pierwsza ręka, startujemy. Spokojnie. Skin siostry, proszę. Dobrze. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać, bo jestem na razie chory. Kaszel nie będzie wam przeszkadzać chyba. A więc jedźmy z pierwszą arenką. Uff. Pierwszy raz gram na tej arence, więc nawet nie wiem, co tu jest i gdzie. Na serwerze w ogóle to nie gram. Więcej gram w Team Fortress niż w to. Ta gra mnie w ogóle nie interesuje. No, nagram, zobaczę. Jak, jak dobrze wyjdzie, to może wpadnie odcinek jeszcze dzisiaj, może z Team Fortress. Ale to wszystko się zobaczy. Zobaczy się wszystko. Jak wyjdzie. Dobra. Nad nami jest typek. Dobra, ja mu rozlałem wodę. Dawaj, co już typie? Dobra, pójdź gdzieś. Fuck, no dobra. Jedziemy z kolejną arenką, bo już tutaj wymyślę.